Buty halowe adidas Nitrocharge 3.0 IN. Męskie buty piłkarskie z kolekcji Nitrocharge stworzone z wysokiej jakości materiałów. Lekkie oraz komfortowe, z efektownymi wzorami na powierzchni buta oraz podeszwie. Gwarantują stabilizację podczas treningu oraz optymalną przyczepność na hali. Syntetyczna cholewa ENERGYSLING gwarantuje komfort oraz trwałość. Skórzane wykończenia w przedniej części stopy oraz szwy zwiększają trwałość oraz amortyzują stopę podczas uderzeń oraz prowadzenia piłki. Nie brudząca parkietów oraz nawierzchni na hali zewnętrzna część podeszwy NON MARKING zapewnia optymalną przyczepność, a kształt oraz wzór podeszwy podczas nagłych zrywów oraz dynamicznych ruchów stabilizuje stopę i zapobiega poślizgom. Właściwości: miękka, wyjątkowo odporna na przetarcia syntetyczna cholewa. Skórzane wykończenia w przedstopiu oraz szwy dla lepszej amortyzacji oraz trwałości. Formowana z pianki IWA wkładka z wygodnym tekstylnym wykończeniem. Miękka i komfortowa tekstylna wyściółka. Gumowa podeszwa zewnętrzna non-marking, nie brudząca powierzchni. Efektowny design. Wzór oraz kształt podeszwy utrzymuje przyczepność podczas ruchu oraz stabilizuje stopę. Wzmocnienia w najczęściej używanych fragmentach obuwia. Lubisz grać na wysokim poziomie i dobrze wyglądać? Te buty są dla Ciebie.